Elo, w tym filmie ogólnie graliśmy sobie na Haze Roleplay, bo jest aktualizacja śniegowa. No i mam nadzieję, że zostawicie lajka, suba. Ogólnie w tym odcinku też powiedziałem, jakie auto kupiłem i ryly, więc oglądajcie do końca. Mam nadzieję, że odcinek się wam spodoba. Cześć! A i jeszcze bardzo dziękuję za to, ile osób gra na Haze Roleplay, bo ostatnio byliśmy top czwartym serwerem w Polsce, z czego top pierwszym WL-onem i naprawdę 240 osób w weekend to jest hit. Bardzo dziękuję. Yo, witam was bardzo serdecznie. Wchodzimy sobie w gracze. Haze Roleplay jest bardzo wysoko, bardzo wysoko, bardzo mi się to podoba. Żadnych końców nie rozdajemy, po prostu tyle ludzi tutaj gra. Więc co? Klikamy połącz i mam dla was parę informacji. No i co? Witam was na śnieżnym Haze Roleplay. A propos, no mamy śnieg na serwerze jako chyba pierwsi w Polsce, ponieważ ludzie na community meetingu po prostu o to prosili, więc no dodaliśmy ten śnieg. Fajnie robi to klimacik, robi to wrażenie. Ludzie chodzą ubrani, że tak powiem, tak jak mają chodzić, czyli przykładowo jakieś właśnie sweterki, nikt nie chodzi w krótkich rękawkach. O, tutaj pan, aha, on się chyba przebiera właśnie, ale najwyżej damy mu jeszcze warnika. 416 ID, okej. Warn. Witamy, proszę ubrać się adekwatnie do pogody. Mamy śnieg, wywal te spodnie, ubierz się.
Halo, halo, Radwiczek, jesteś?
Dobra, <laughs> on chyba się właśnie miał przebierać, ale mniejsze. Więc co, dodaliśmy śnieg, to najważniejsze. No i ogólnie chcę powiedzieć, że dzisiejszy odcinek będzie taki overwatchowy, pogadankowy, bo że tak powiem, następny odcinek będzie Hitman, będzie jakieś takie właśnie, zostałem 24, zostałem 48, zostałem na przykład na 24 kimś, zostałem na 48 godzin kimś, wiecie o co chodzi. Teraz mamy po F1 darmowe auto. Za przegranie 40 godzin macie skuter śnieżny albo stary motocykl. Ja polecam szczerze skuter, bardzo fajny, to daje klimat. Jeszcze tak na szybko takie dwie rzeczy. Ukośnik nagrody. Nagrody sobie wpiszemy. Proszę bardzo, mamy po prostu, czyli przykładowo, gracie sobie 2 godzinki, po 2 godzinach możecie w to kliknąć, po 5 godzinach możecie w to kliknąć i po 8 godzinach w to. I to co 24 godziny się resetuje i nie działa to w naszej strefie odpoczynku, tylko musicie być po prostu aktywni. No i jeszcze jedną rzecz, którą chcę wam pokazać, co jest też ważne, zanim przejdziemy dalej. No dobra, ale <laughs> to pokażę na szybko, bo to jest za dużo ludzi. Przykładowo, biorę sobie tego sultana. Sultan, prawda? Aha, nie mogę go wyciągnąć, beka. No i ja nie mam pracy mechanika, nie mam pracy mechanika, sobie na przykład podjadę tutaj, pyk, menu tuningowania, no i mamy nowe menu tuningowania. Kurde, źle stanąłem, to trzeba tak stanąć. Mamy nowe menu tuningowania i na przykład, jeżeli chcemy, żeby mechanik nam coś tutaj zamontował, na przykład, nie wiem, tablicę, czy malowanie, możemy sobie wziąć kolor, wybrać jaki chcemy, speakera, to też jest bardzo fajne.
No Tibiana, czy za frytek.
Możemy sobie zapisać projekt i nazwać go test. Potwierdzamy. No i co? Dodajemy. Halo, halo, pan jest mechanikiem?
Ta.
No i podchodzisz sobie do tego mechanika. Ja panu dam projekt i pan zrobi.
Ta. To na ziemię daj go.
Proszę, tak zwany Testowy projekt. Czyli co, no i pan mechanik sobie to zrobi. Możecie...
Podejdź tam na stanowisko.
Jasne, jasne. Przez to możecie sobie sami robić auto według własnego uznania, a nie, że na przykład mechanicy wam powiedzą, że o, nie ma tego, a tak naprawdę to jest. Wszystko możecie sobie sami poobczajać. No i co, on sobie wgra ten projekt i proszę bardzo, jest wszystko.
1600.
Tak, może pan kasować. Nie no, ale ogólnie, żeby sobie zrobić full tuna do auta, zależy jakiego, to będzie trzeba wydać trochę tych pieniędzy, że tak powiem. Serwer, że tak powiem, edycji nie miał na wiecie, na tydzień, na przykładowo na te 2-3 miesiące. Bo ja chcę zrobić edycję taką przynajmniej na 6-7 miesięcy, może nawet więcej. Z czego już mamy dwa. Fajnie się to rozwija, fajnie prężnie działamy. Zapraszam na serwer, a my idziemy spektować graczy, bo ja ogólnie dużo gadam, jest 150 osób, ale tak już jest. Co robi taki Gracek? Gracek jakiś. Okej. Pan Gracu się tu... O, bo tu strzelanina jest jakaś. Tu się strzelają. Akcja strzelania. Spocuszek jakiś. 7 km. Hop leży na paletu, jaki biedny ziomek. A, i widzowie, muszę wam powiedzieć, że wybrałem swoje auto. I ryle auto. Ale takie auto i teraz w sumie to czekam tylko na odbiór auta. No i może jakiś film zrobię czy coś. Napiszcie w komentarzu, żebyście chcieli film z auta. Ale jest takie clean, jest takie lepsze. Pod względem tego, co miałem do wyboru, wybrałbym to i jest ogólnie spoko. A my idziemy sobie do Waldusia. Kaczo ity.
Uciekać przed policją.
Bez kitu, dawajcie, zawijamy stąd, bo już jest przypał, kurwa. My tutaj temat gonimy, kurwa.
Czekajcie chwilę, tylko wolę to.
Ale ten...
Dobra, sprzedamy.
Ale fajnie tu grają.
Siadajcie, bez kitu, bo już za długo tu stoimy.
Chodź, ja się wezmę. Czekaj, bo się przyszykuję.
Weźmy na łapę.
No, jak dasz ręce do góry, to można.
No, Sigma.
Właśnie ostatnio też to dodaliśmy na aktualizacji.
Możemy pokontrolować tabletki i pokontrolować
A to jakiś... Ogólnie oni są jacyś gangsterzy? Dużo osób...
Ale pojedźmy do nożyki kupić.
Ja się Teraz przyjdę.
No, bez kitu.
Ja wam zaznaczę.
Zaznacz, no zaznacz, żebyśmy wszyscy mieli broń.
Ale widać, że tutaj roleplayowo grają, nikt tutaj fajnie się wczuwają, więc ich sobie zostawimy. Ja tu chciałbym znaleźć taką osobę, która coś robi... O, ten dopiero postać tworzy, ale która coś robi takiego półlegalnego. Można by było wtedy coś, wiecie, jakieś wyciągnąć konsekwencje.
Ale chyba jeszcze trzeba go na szpital wywieźć.
Kara śmierci czy co? Ty, tu kara śmierci była?
Dobra, panowie, bierzecie dwie torby i do samochodu.
Ta, bez kitu, tu kara śmierci była.
Dobra, ktoś tam ma jakieś torby, to wiesz.
Ale wszyscy się ubierają właśnie tak teraz fajnie.
Worek ci wyjebał.
Hop dostał cyka, co jest? Szkoda, że nie oglądałem wcześniej tej akcji. Co robi na przykład taki Hezu? Hezu sobie furę robi. Czemu ten leży na BW? Możemy się tutaj przelecić, podgrywać z kimś roleplay. Dobra, pójdziemy sobie tutaj. Czy ja mam jakiś strój do przybrania? Sheriff, Lucky Suit, SWAT, Inspektor. No dobra, to ja sobie pójdę tak po prostu. Nie mam innego stroju, zobaczymy. Podejdziemy do ludzi, zobaczymy, co tu robią. Zapytam się, czy muszę torbę ściągnąć w takim razie. A przy okazji te rzeczy do śmieci wywalę. A tu jest jakiś hop podjechał, to możemy się z nim zakolegować. Dobry.
Ja dobry, dobry.
Dobry day.
Idę się przebrać.
A, rozumiem. Podniosę śnieżkę, rzućmy w niej, trolujmy gracza śnieżką. Przejebane. Przejebane masz.
Nie.
Daj się rzucić. Daj.
Kurwa, nie trafiłem. Pierdol się, dziadu. Oho, będą mnie poddawać, będą mnie pod... Co to było? Czekaj, bo hop tutaj mnie nawyzywał od frajerów. Tylko... Co jest?
O!
A pan co?
Ty, co jest?
Ty, hopsy podchodzi i gazuje wszystkich. No to 168.
Stawcie mnie! Bandyci!
Zabieram.
Żadni bandyci, żadni bandyci.
Nadużywanie gazu.
Pomóż mi, że pan!
Syf. Damy 2 dni. No trudno, hopsy podchodzi i gazuje wszystkich, no to jest idiotą, no. Niestety, unlucky banik. Ty, oni go zakuli, czy co oni z nim zrobili?
Pomocy!
Pan spierdala, pan spierdala, tu jakieś ćpuny są. Trudno, nie ma kolegi. Hop się zachował niemoralnie do sytuacji. Podchodzi i gazuje. Jedziemy w miasto. Poczujmy się jak normalny gracz. LSPD na pobocze, ręce do góry. Witam.
Dzień dobry.
Witam pana.
Ej, kolego, kolego.
Słucham pana.
Przydałbyś się, kurwa, bo ten...
Panu kurwa nie za zimno? Panu nie za zimno?
No ja właśnie się dopiero chciałem przebrać, ale kod zero to wiesz jak jest, nie? Wiesz jak jest, wiesz jak jest.
Rozumiem, ale ja niestety off duty, off duty. Na pewno, proszę pana. Ja jadę w świat, do widzenia. Oni mnie jednak znają na tej policji, oni jednak wiedzą, że ja to ja. Co pan kurwa na środku, kurwa pana pojebało?
Co kurwa, na pewno furę, tylko wy ciebie nie pojebał, kurwa.
Jak pan naprawia? To pan stoi. Pan idzie naprawiać w takim razie, raz, bo ja tu policję wezmę.
No to dawaj.
Chce pan? Chce pan na pewno dostać mandat? Pan się nie boi?
No.
To pan lepiej odjeżdża, bo pan się boi, ja widzę.
A jesteś pewny?
Tak, hands up!
Podaj się.
To co jest? Co ty zetkę zajebał? Co pan? Ja z policji jestem, debilu, DTU, jednostka specjalna. Co pan? Posrało pana?
Co pan?
Ja pana ostrzegam, że pan stoi na środku jezdni, a pan do mnie co?
Naprawiałem furę, no.
Jak pan naprawiał, jak pan do mnie przycelował?
Ale kto wyciągnął pierwszy? No kto?
Ja wyciągnąłem.
Pan do mnie przycelował przecież pierwszy.
No ale pan również się zachował jak...
Ja robiłem to w obronie własnej.
A ma pan licencję? Dobrze, to jak pan nie ma licencji, to pana wezmę, dobra?
Dawaj szybko, Rudy.
Proszę nie przejeżdżać ludzi, dziękuję.
Pan się może bić na śnieżki.
A chcesz pan spierdalać?
Gdzie to jesteście?
Siadaj.
Nie, tak nie za bardzo.
To pan spierdala.
A ja nie chcę.
To wypierdalaj, żulu.
Czemu? Ja nie chcę.
Zaraz go też będę musiał postrzelić, wie pan?
A nie, jak to nie.
Nie będzie.
Proszę, oddaję. Obaj popełniliśmy błąd. Pan się nie poddał, ja odjebałem. Do widzenia. Nie no, fakty są takie, że w sumie on się nie poddał, ale ja nie powinienem go poddawać. Trochę odjebałem kakę. Dobra, jednak muszę to zrobić.
320 do 303. O, tu jest, jedziemy czy nie?
Tam rzucę w niego. Dostał! No co, to na tyle w tym filmie. Zostawcie lajka, suba, wbijajcie na Haze Roleplay. Dziękuję za oglądanie. Cześć!